Ja przez prawie 40 lat mego doświadczenia zawodowego dowiedziałem setki inteligentnych, doświadczonych, odnoszących sukcesy ludzi, którzy dawali się w biznesie w jakiś tam sposób wykorzystać. No to byli prawnicy, dyrektorzy, przedsiębiorcy z doświadczeniem i tak dalej, i tak dalej. Uwierz mi, gdyby samą inteligencją albo doświadczeniem zawodowym dało się uchronić przed taką manipulacją, to te osoby nigdy nie znalazły się w takiej sytuacji. Dlatego bardzo cię proszę, przestań się obwiniać. To nie pomaga, tylko zabiera ci energię, której będziesz potrzebował do działania. Zamiast tego pomyśl o tym w następujący sposób. Teraz masz wiedzę, której wcześniej nie miałeś. Nauczyłeś się czegoś, czegoś cennego, choć w bolesny sposób. I wykorzystasz tę lekcję na przyszłość. Ale na razie skoncentruj się na rozwiązaniu obecnej trudnej sytuacji, bez marnowania energii na poczucie winy, wstydu czy robienie zarzutów samemu sobie. I podkreślam jeszcze raz, jeżeli ta osoba wmówiła ci, że to ty jesteś problemem, że to ty przesadzasz, że to ty jesteś zbyt wrażliwy czy wymagający, to wiedz mi, że jest to prawdopodobnie klasyczna technika manipulacji. Manipulatorzy zawsze odwracają kota ogonem i próbują sprawić, żebyś to ty czuł się winny za ich zachowanie. Nie daj się proszę na to nabrać. Załóż, że twoje granice są normalne, twoje oczekiwania rozsądne i że oczywiście masz pełne prawo ich bronić.